No cześć Wam, tutaj Tomek z Kanady znowu. Mamy dzisiaj 2 styczeń, rok 2020. No mamy jakoś, dzisiaj jest -1 stopni tylko, czyli mamy normalnie upał, można się opalać. Biorę dzieci, jedziemy na basen. Pokażę Wam, jak daleko mam do miasta z tego mojego domu i Wam pokażę też, no jak się idzie na basen albo coś. Wszystko jest za darmo. Baseny są puste, ludzi nie ma. Wszystko Wam pokażę. Ok. Wsiadajcie, chłopaki, jedziemy na basen.
Selfie!
Tak wygląda trasa do miasta, która trwa mniej niż 5 minut. Może jest parę kilometrów tylko. Na prawo mamy miasto. Pierwsza główna ulica miasta. Skręcamy w prawo. Brudne jest, ale miasto jest przepiękne. Zaraz w prawo skręcamy i kupimy sobie pizzę. Pługi są wszędzie, trzeba zawsze uważać. Takie co śnieg odśnieżają. O, drugi, zobaczcie. Dobra, jesteśmy w pizzy. Nigdy w Kanadzie się nie zdarzy, żeby ktoś tobie ci drzwi na przykład nie przytrzymał, jak się gdzieś wchodzi do jakiegoś budynku. No może czasami. Tak wygląda w środku restauracja. Oczywiście nikogo nie ma, wszystko puste, ale ludzie przychodzą, tylko akurat nie ma jakichś tłumów, że są kolejki albo coś. Biznes się kręci.
No ja chyba naprawdę muszę schudnąć trochę. Zwróćcie uwagę na asfalt. Cały jest zasolony i mokry i tak jest przez pół roku. A jak nie jest takie, to jest wszystko zamarznięte i jest jeszcze gorzej. No dobra, skręcamy teraz w prawo na autostradę z powrotem i jedziemy przez może 5 minut i będziemy na basenie. I zauważcie wszyscy, że w ogóle na autostradzie nie ma samochodów, żadnych korków, czyli można jechać szybko, bez żadnego stawania. Jeżeli szukasz miasta, które ma pełno wieżowców, to tutaj go nie znajdziesz. No i na lewo mamy basen. Zajęło to nawet niecałe 5 minut. Zobaczcie, w basenie jak się wjeżdża na parking, to parking jest pusty, nikogo nie ma w basenie. No może dwie albo trzy rodziny są. Reszta to pracownicy.
And his name's Limbo.
LIMBO. Tyle lat tutaj mieszkam, a dalej mnie dziwi, jaka tutaj naprawdę jest spokój.
She's talking on the phone.
Thank you, sir.
I need to tell you something.
Tak wygląda szatnia w basenie. Oczywiście wszystko jest puste, nikogo nie ma. No i tak wygląda basen. Wow! No naprawdę muszę schudnąć.
And he's underwater. He made it pretty far, but he didn't make it all the way. It's too hot. Blue button that makes the jets go on.
Z dziećmi można sobie porozmawiać o życiu. No i wreszcie można sobie odpocząć od odśnieżania.
Only one jet's on.
Siedzimy sobie w saunie. Bardzo to jest odpocząć. Można sobie ładnie odpocząć. Say something. Say hello, everyone.
Okay. Hello, but Dad, why were you saying it in a different language?
Because this is a Polish YouTube channel.
Why are you making a Polish YouTube channel?
I don't know. Just so people can see what it's like here. No i tak wygląda basen. Okay, seatbelts? Let's go.
Okay.
Basen jest od mojego domu bardzo blisko, może 10 minut, wszystko jest blisko, wjeżdżasz na autostradę, w ogóle żadnych korków nie ma, ulice są puste i wszędzie da się dojechać, wszędzie da się zaparkować, parkingi za darmo.
Winter baby.
No i tak to tutaj wygląda. Tak jak ja sobie mieszkam, to wjeżdżam na autostradę i normalnie mogę być w każdym punkcie w mieście w 10 minut. A miasto jest bardzo duże, miasto jest większe od Toronto, ale ma bardzo mało ludzi. Tutaj jest, no nie wiem tak dokładnie, bo ludzie cały czas się wyprowadzają, ale jest może 100 tysięcy ludzi, może 105 góra tysięcy ludzi w mieście, które jest większe od Toronto. To sobie pomyślcie, jaki tu jest spokój przez to i jak tutaj w ogóle ludzi nie ma. Baseny są puste, mole są prawie puste, parkingi są puste. W lecie was wezmę na taki parking, co się wjeżdża, taki piętrowy, to naprawdę jest całkiem puste, nawet jednego samochodu nie ma w takim parkingu przeważnie. Zaraz będziemy wjeżdżać do sklepu z alkoholem i wam pokażę wybór, jaki tutaj mamy wybór alkoholowy. Jest wszystkie polskie piwa, jakie człowiek by sobie chciał wymyśleć, to wszystko jest i nawet te polskie piwa są bardzo tanie, tak naprawdę są tańsze od kanadyjskich piw, to wszyscy Polacy piją polskie, no i bardzo dużo Kanadyjczyków też piją polskie piwo, dlatego polskie piwo jest numer 1 na świecie, bo jest tanie, jest dobre i wszędzie można kupić. Nawet u nas w Walmarcie, który jest taki sklep, te sklepy są wszędzie, w każdym mieście, to nawet w każdym Walmarcie można kupić polskie piwo. Dobra, tutaj sobie skręcimy w prawo i dosłownie 20 sekund i jest sklep z alkoholem i pójdziemy sobie i wam pokażę wybór polskiego piwa. No i tak ten sklep z alkoholem wygląda.
What if it's something that actually works?
No i tak wygląda sklep z alkoholem. Zobaczcie, że wybór jest strasznie duży. No i oczywiście zauważcie, że nikogo nie ma w sklepie. Sklep jest pusty. No i wybór jest całkiem niezły. Trochę jest sprzedanych, ale kupię sobie jednego żywca. Idziemy na zakupy. Jesteśmy teraz w takim sklepie, który się nazywa Dollar Store, że wszystko za dolara jest, ale No, jedzenie jest, cukierki są, ale zabawki to są naprawdę takie najgorsze, najtańsze z Chin. To nam to jest w ogóle niepotrzebne. Można sobie chodzić po sklepie, gadać sobie sam do siebie po innym języku i nigdy się nikt do ciebie nie przyczepi i nawet na ciebie jakoś nie spojrzy.
Hey, Dad.
Hey, bud. Let's go.
Hey.
No i tak po tym błocie się chodzi.
Car, scary, scary.
Okay, this is the little cute. Check the cars, both you guys. Okay.
Camera check for cars. No cars. Good. Let's go.
No dobra, zakupy zrobione, jedno piwo kupione, jedziemy do domu. Zobaczcie, jakie wszystko jest brudne od soli i od śniegu. Jak ktoś by miał jakieś nowe buty, to dziękuję. No i tak to wygląda, takie zakupy.
She gave us And she told us it was and you and it.
Wszystko po drodze, wchodzisz, wychodzisz, raz, dwa, trzy. No i koniec. Dużo czasu zostaje, jak się wiesz, nie stoi w kolejkach albo w korkach na autostradzie codziennie.
Oh yeah, it was no, it was Mrs.
Ja mam rodzinę, co mieszka na przykład w Chicago i oni
You're a weird person.
2 godziny na dzień to jest same jeżdżenie.
No, the other way it looked like you're more. I guess
A co dopiero, wiesz, jeszcze praca i drogie mieszkania i takie rzeczy, nie?
it looked like you're Vincent. And he was Vincent.
Tutaj sobie wjeżdżasz na autostradę, 10 minut jesteś, drugie 10 minut, zakupy skończone, następne 10 minut jesteś z powrotem w domu i koniec. Can you guys say anything in Polish? Parker?
A sushi.
Ashushu? <laughs>
All I can say is lampa.
Lampa? Drogi puste, korków nie ma, parkingi za darmo. Nie jest źle, ale widzieliście, jak wszystko jest zasolone cały czas i tego. No ten widok jest naprawdę przepiękny. Jeszcze parę minut i będzie mój dom na prawo. No i dojechaliśmy i to wszystko nam zajęło może
Nico, what's your name? My name's Batman.
30 minut jeżdżenia tylko, żeby pójść na basen, na zakupy, do sklepu z piwem, no i do domu z powrotem. Pół godziny jeżdżenia. To jak ja mieszkałem w Tallahassee w Stanach, to pół godziny się wyjeżdżało z, nie wiem, no ze swojej dzielnicy samej, a co dopiero gdzieś dojechać. Yes. Ok, dziękuję wam i do następnego razu.
No, dzięki za oglądanie i następnym razem może was wezmę do Indianów, pokażę wam, jak oni sobie tam mieszkają. Indianie są naprawdę no, super ludźmi, mili są i no, te miasto nie byłoby tym miastem, jakby ich tutaj nie było. Oni są naprawdę super. Okej, do następnego razu. Cześć.